Upalny czerwcowy dzień w kolejce czeka na datę swoją. Wtedy wybije godzina, jak ja będę tylko twoją. Chociaż jestem sekretem dla ciebie i wielką tajemnicą, zrzucę woalkę tajemną. Niech oczy się wtedy nasycą. Usta trochę nieśmiało będą szukać ust twoich, a twoje delikatne dłonie będą dotykać sekretów moich. Już czuję tę upalną chwilę, płonę z pożądania, już miłość twoją smakuję, czuję, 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 że się z rozkoszy uniosę wysoko do błękitnego nieba. Wystarczy. Słów pisać już więcej nie potrzeba. Niech rozbudzone myśli upiększą to, co się stanie, i niech w pamięci zapiszą nasze sekretne spotkanie.